Cześć! Jeśli masz problem ze zdobywaniem nowych zleceń, jeśli na Twoje oferty nikt nie odpowiada, koniecznie zobacz to wideo do końca. W tym wideo powiem Ci, jak składać tak zwane oferty mafii, czyli oferty nie do odrzucenia. Powiem Ci, co powinno być w takiej ofercie i w jaki sposób ona powinna zostać takiemu potencjalnemu klientowi zaserwowana, aby była nie do odrzucenia, aby wybrał właśnie Twoją usługę. Zaczynajmy więc. Na sam początek wejdź sobie w buty Twojego potencjalnego klienta. Jeśli Twój potencjalny klient, na przykład jeśli Ty tworzysz strony internetowe i on dostaje kilkadziesiąt takich ofert na swoje zapytanie, które wyglądają tak naprawdę tak samo, niczym się nie wyróżniają, to on wybierze po prostu ofertę najniższą. Więc teraz, idąc tutaj moją filozofią, pomyśl, co robią inni i zrób zupełnie coś innego. Co ja mam tutaj na myśli? Pomyśl sobie, większość osób w jakiej formie składa takie oferty na ogłoszenie, czy też właśnie wysyłając potencjalnemu klientowi. Zazwyczaj jest to w formie maila, wiadomości tekstowej w formie maila, bądź, bądź też jako, już troszkę lepiej, ale dalej to, nie, dalej to jest za mało, bądź też właśnie w formie P D F a, tak, gdzie jest oferta, jest cena, czasem jest jakiś portfolio, czasem jest strona z Twoimi realizacjami, ale dalej to jest po prostu za mało. I idąc właśnie tym sposobem, ja zacząłem składać oferty, które są zupełnie inne niż składają moi konkurenci, co już na samym początku daje mi ten handicap, te punkty do przodu, tak? Składam oferty w formie wideo, spersonalizowanego właśnie wideo. Po pierwsze, wideo jest multisensoryczne. Wideo oddziałuje na większość zmysłów Twojego potencjalnego klienta. Gdy klient czyta ofertę w formie tekstowej, to działa tylko tak naprawdę na jego wzrok. Natomiast jeśli Ty składasz ofertę w formie wideo, klient widzi, klient słyszy, klient, klient niemal Ciebie czuje. Czuje, ponieważ widzi Twoją mowę ciała. Widzi, czy ta mowa ciała jest, czy jesteś pewny siebie, czy, czy Twoja oferta faktycznie rezonuje z Twoją osobą, czy jesteś po prostu pewny siebie, tak? I jeśli widzi taką osobę, która jest pewna siebie, która mówi to z przekonaniem, co i dlaczego warto, dlaczego warto wybrać właśnie jej usługi, to wybierze właśnie Ciebie. Więc pierwsza rzecz, wideo w formie, oferta właśnie w formie wideo. I teraz jak takie wideo nagrać? Wystarczy, że wyszerujesz ekran swojego monitora, gdzie będzie widoczna Twoja osoba. To też jest kolejny punkt, który będzie mm, działał na Twoją korzyść. Ponieważ e, ludzie lubią robić interesy z ludźmi, ludzie lubią kupować od ludzi. I jeśli ta osoba, Twój potencjalny klient, widzi Ciebie na tym ekranie, to po pierwsze działasz na, na niego multisensorycznie, on Cię widzi, słyszy i czuje Twoją mowę ciała. Po drugie, po drugie widzi, kto jest po drugiej stronie, że jest tam realna osoba, że gość faktycznie wie, o czym mówi, a nie jest to tylko pusty mail, nie wiadomo od kogo, tak? E, więc Skracasz ten dystans, nadajesz fizyczności między Twoim potencjalnym klientem, a tą ofertą, tak? Widać, kto jest po drugiej stronie, że jesteś Ty, człowiek z krwi i kości, który mówi pewnym językiem, e, językiem korzyści, e, pewny siebie jest, tak? Więc to jest bardzo ważna rzecz. E, jak możesz takie wideo nagrać? Są różne aplikacje darmowe, płatne. Z darmowych polecam e, między innymi aplikację Loom, która właśnie pozwala na wyszerowanie ekranu i zamieszczenie Ciebie w prawym dolnym rogu. Ja korzystam z, z takiego programu, który kosztuje około stu złotych rocznie, nazywa się ScreenPal. Wszystkie moje tutoriale na moim YouTubie właśnie, gdzie szeruję ekran, są nagrane właśnie tym, tym programem, tak? Więc konstruujesz taką opinię. I teraz pierwsza rzecz, mamy już formę. Wiemy, że to musi być w formie wideo, tak? Żeby było multisensoryczne, żeby się odróżniało. Teraz co w takiej ofercie powinno się znaleźć, aby była to oferta tak zwana mafii, oferta nie do odrzucenia. Przede wszystkim na początku, jak składasz taką ofertę, jesteś w szufladzie koszt. Ty jako potencjalny usługodawca jesteś kosztem dla tej osoby. Ta osoba musi wydać na Ciebie pieniądze, ty sobie zro-, ty zrobisz tę usługę, ta osoba tak naprawdę nie wie, czy ty się, że tak powiem brzydko, zwrócisz, tak? Koszt na Ciebie poniesiony. Więc ty musisz przetransferować swoją osobę z szuflady koszt, intruz, e, chce dużo pieniędzy, do szuflady gość wie, o czym mówi, e, i będzie dla mnie nie kosztem, a będzie w szufladzie inwestycja, tak? Czyli ten potencjalny klient musi wiedzieć, że jeśli wyda na Ciebie kilka tysięcy złotych, to Ty nie dość, że mu te, twoja usługa, twoja praca nie dość, że mu się to zwróci, te kilka tysięcy złotych, to jeszcze na niego zarobisz, tak? E, więc co należy zrobić, aby tutaj w tej szufladzie się znaleźć? Oczywiście tutaj musi być język korzyści. Musisz językiem korzyści złożyć ofertę, która przetransportuje, że tak powiem, klienta z punktu A do punktu B. Na przykład, powiem Ci to na przykładzie tworzenia stron internetowych. Dzisiaj jest Twój klient, on nie ma strony internetowej, on nie ma klientów, on nie zarabia, nie ma klientów z internetu. Punkt docelowy, punkt B to jest punkt, gdzie ma stronę internetową, na tej stronie jest ruch, ruch wysoko, że tak powiem, gatunkowy, przychodzą ludzie na jego stronę, którzy, którzy stają się jego klientami, strona mu się zwraca i dodatkowo jeszcze jest najlepszym jego pracownikiem, bo pracuje dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu i jest jego jedną z najlepszych inwestycji, tak? To jest ten jego punkt, a on ma spokój, ponieważ nie musi się ganiać się za nowymi klientami, klienci sami do niego przychodzą. I teraz Twoja oferta musi zawierać te wszystkie punkciki, aby namalować w głowie klienta ten obraz, że Twoja oferta przetransportuje go z tego miejsca, w którym jest teraz, czyli czytaj, nie ma strony, nie ma klientów, do punktu, gdzie tych klientów będzie miał. Ja też o tym wszystkim uczę w moim kursie, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych. Jest to ośmiogodzinna pigułka, gdzie krok po kroku pokazuję Ci, jak zbudować kryzysoodporny biznes, gdzie pokazuję swoje dziewięć złotych źródeł na nowych klientów. Link do tego kursu oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. I idźmy dalej właśnie tym przykładem, tak? Tworzysz strony internetowe. Tworzysz stronę internetową, która tak naprawdę dla klienta będzie martwym tworem. Stworzenie strony internetowej tak naprawdę nic klientowi nie daje. Prócz może zabiegu P R-owego, że nazwę domeny sobie piszę na wizytówce. Więc Ty w swojej ofercie musisz pokazać, że Twoja strona będzie dla niego inwestycją. A jak to zrobić? Bo Ty na tą stronę internetową jeszcze sprowadzisz ruch. Ruch, który da Twojemu klientowi, e, i dla Twojemu klientowi, potencjalnemu klientowi, da mu nowych klientów, jemu, tak? E, więc sprowadzisz ruch. I teraz oczywiście tutaj kwestia Twojej specjalizacji. Musisz dowieść wartość, bo nie sztuką jest po prostu naciągnąć klienta i nie dowieść wyniku. E, I tutaj też właśnie trzeba mm, się po prostu pewnych rzeczy nauczyć, tak? Więc sama strona jest pustym tworem, ale jeśli jest na przykład biznes lokalny, to zaoferuj również optymalizację wizytówki Google Moja Firma, gdzie podczepisz tę stronę i ta strona internetowa będzie pośrednio pozycjonować wizytówkę Google Moja Firma na mapach Google, dzięki czemu ta wizytówka trafi do top trzy, tak? A to już da mu klientów, bo często, zwłaszcza w tych małych miastach, wśród lokalnych biznesów, często wystarczy dostać się do top trzy, aby już ta, ta mała firma świadcząca usługi na małym, lokalnym rynku już miała pierwszych klientów z internetu, tak? Więc to jest ta pierwsza forma. Druga forma to oczywiście optymalizacja S E O tej strony internetowej. Dzisiaj w dobie A I jest to naprawdę bardzo, bardzo proste, a dodatkowo dla Ciebie będzie stanowiło dodatkowe źródło dochodu, bo możesz stworzyć e, stronę internetową, zamieścić tam zakładkę z wpisami i umówić się na abonament, gdzie regularnie, na przykład raz w tygodniu będziesz dodawał nowe wpisy na tym firmowym blogu, tak? Więc kolejna tutaj opcja, która... Ruch na tę stronę również możesz prowadzić poprzez lokalną reklamę w ekosystemie Facebook Ads, czy też na przykład w Google Ads. Tutaj kwestia specjalizacji. Kolejna rzecz to pokaż w tym wideo stratę. Na jaką strat, z jaką stratą Twój potencjalny klient musi się liczyć, jeśli nie skorzysta z Twoich usług. Wierz mi, że ludzie są dużo w stanie więcej zrobić, żeby uniknąć straty, niż coś zyskać, tak? Więc pokaż, jaka będzie strata, jeśli z Twoich usług nie skorzysta. Powiedz w tym wideo, że Twój klient ma pewnie kilkadziesiąt różnych opcji do wyboru, tak? Między takimi osobami jak Ty, ale pokaż, dlaczego Twoja oferta właśnie jest inna. Jest inna z tego względu, że jest bardziej kompletna, że Ty zajmiesz się całym procesem od początku do końca, zdejmując cały ciężar z klienta, emocjonalny i czasowy. Klient naprawdę zapłaci Ci więcej pieniędzy, jeśli będzie wiedział, że Ty zajmiesz się wszystkim na tip-top od A do Z. Więc pokaż, że zajmiesz się całym tym procesem, zdejmiesz z niego wszelki ten e, ciężar, tak jak mówiłem, emocjonalny, zaangażowanie, tak? E, a po drugie, pokaż, że chronisz go przed stratą. I na przykład często podaję właśnie taki przykład, możesz nagrać ekran, jeśli wysyłasz na przykład, e, dajmy na to, do Henryka, który jest mecenasem w mieście Szczecin, tak? I patrzysz, jakie, jakie są statystyki, jeśli chodzi o wyszukiwanie takich fraz jak prawnik Szczecin, e, adwokat Szczecin i na przykład widzisz, że miesięcznie w Szczecinie dwieście osób wyszukuje taką frazę. Więc nagrywasz ekran, gdzie pokazujesz te narzędzia, na przykład Ubersuggest, które pokazuje, jaka jest liczba miesięczna wyszukiwań danej frazy i w tym filmie nagrywasz. Panie Henryku, w Szczecinie dwieście osób szuka średnio adwokata w, w ciągu miesiąca, a pana nie ma w top trzy na wizytówce Google, Google Moja Firma. Firmy, które są w top trzy, mają stronę internetową, pan jej nie ma. I średnio panu ucieka dwieście klientów miesięcznie, tak? Czyli pokazujesz nie jak zdobyć dwieście nowych klientów, tylko mówisz to samo, tak?
Logicznie chodzi o to samo, tak? dwieście osób jest, które szuka adwokata, więc nie mówisz, że może zdobyć dwustu klientów, tylko mówisz, że dwustu klientów on traci potencjalnych, tak? Dajesz akcent na, na stratę, bo ludzie są dużo w stanie więcej zrobić, żeby uniknąć straty, niż czegoś, niż cokolwiek zyskać, tak? Więc pokazujesz dwustu klientów, panie Henryku, potencjalnych ucieka, bo pana nie ma. A moje zabiegi, czyli stworzenie strony, zbudowanie całego tego ekosystemu, e, który sprowadzi ruch do tej strony, da e, szansę, w ogóle da szansę, że do tego pana Henryka te dwieście osób będzie miało okazję się dopchać, tak? Więc ja też tego mówię, wszystkiego uczę w moim kursie, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Ale oczywiście strony internetowe to jest tylko taki mały przyczółek, wokół którego budujemy cały nasz ekosystem e, tak zwanych usług komplementarnych, do którego teraz jeszcze dokoptowałem e, kolejną usługę, czyli wdrażanie A I, sztucznej inteligencji w małych i średnich firmach. Jeśli już mamy raz tak pozyskanego klienta, tak, które, któremu stworzyliśmy stronę, któremu zaoferowaliśmy inne usługi, tych usług mamy pięć, e, wszystkie znajdziesz je w moim kursie, tak teraz doszła jeszcze kolejna, czyli wdrażanie sztucznej inteligencji w małych i średnich firmach. Zrobiła się na rynku potężna luka, jest potężne ssanie na A I, e, także wśród małych e, właśnie i średnich firm, które nie mają o tym zielonego pojęcia i wystarczy na po prostu pójść, zapukać, złożyć ofertę na wdrożenie e, sztucznej inteligencji w, e, w tych małych i średnich firmach, pokazać, w jaki sposób Ty możesz takiej firmie z małego miasta, małej lub średniej firmie, w jaki sposób możesz odrzucić mafii, ofercie, e, tak jak mówiłem, nie do odrzucenia. Kolejna rzecz, która musi być w takiej wideo ofercie, to oczywiście coś, co wzbudzi zaufanie do Ciebie, tak? Pamiętaj, że osoba zanim coś od Ciebie kupi, musi Ciebie poznać, musi Ciebie polubić, musi Tobie zaufać, dopiero od Ciebie kupi, tak? Osoba Cię poznała, wysłałeś, to, wysłałeś tą wideo ofertę. Mam nadzieję, że Cię polubiła. Między innymi dlatego, że Twoja mowa na tym, na, na tym, na tej wideo ofercie jest po prostu pewna siebie. Ty nie możesz brzmieć jak siedem nieszczęść, jak rozdygotana galareta, tak? Masz być, masz mówić pewnym siebie głosem, żeby klient po prostu czuł, że gość, który to mówi, jest pewny swojego działania. Więc to już omówiliśmy. I teraz kwestia zaufania. Pokaż w tej wideo ofercie, wyszeruj na tym ekranie, wyszeruj, dlaczego, dlaczego z Twoich usług ma korzystać. Pokaż opinię. Pokaż, udostępnij na przykład wizytówkę Google Moja Firma, Twoją, gdzie są Twoje opinie. Pokaż te opinie. Jeśli stworzyłeś jakieś strony w danej niszy, na przykład robisz stronę prawnikowi, masz już za sobą jakieś strony prawników, wyszeruj ekran, gdzie pokażesz te strony. Pokaż, dlaczego te strony zrobiłeś w taki sposób, co na tych stronach zrobiłeś i dlaczego, tak? Dlaczego użyłeś takich fontów, takich kolorów, co na tych stronach jest, dlaczego na tych stronach jest to, a nie, a nie coś innego, tak? Tego oczywiście wszystkiego uczę też w moim kursie tworzenia stron na WordPressie, do którego również link znajdziesz w opisie tego filmu. Czyli daj się poznać z tej jak najbardziej merytorycznej strony. Jeśli masz jakieś szkolenia, kursy, certyfikaty, również wyszeruj na ekranie swojego monitora i pokaż to.
Pokaż się z jak najlepszej strony. To jest ten czas, kiedy na tej wideo ofercie masz się za przeproszeniem dobrze sprzedać. Możesz też na przykład w Canvie zrobić pokaz slajdów, tak? Eee, I na tych slajdach wypisujesz w punktach i po prostu omawiasz, tak? Składasz ofertę i omawiasz punkt po punkcie, przeskakując między slajdami, szerując ekran. Więc taka oferta na pewno będzie ofertą mafii. Pamiętaj, musisz przejść z tej szufladki koszt do szufladki inwestycja, tak? I do tego właśnie służy e, oferta mafii, czyli musisz o, z, ograniczyć jakiekolwiek ryzyko, jeśli chodzi o klienta. Jeśli klient zobaczy, że korzystając z Twoich usług, z Twojej oferty, nie podejmuje naprawdę żadnego ryzyka, ponieważ tam nie, nic nie jest obarczone ryzykiem, ponieważ wydaje kasę i niemalże ze stuprocentową pewnością wie, że ta kasa mu się zwróci i jeszcze Twoja usługa na nie, lub usługi na niego zarobią. Daj znać, co o tym sądzisz, a ja już Ciebie zapraszam właśnie na mój kurs Jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć!